Szybkie śniadanko i zaczynamy ten dzień. Dzisiaj mamy coś do załatwienia, także musimy się spieszyć, bo z dwójką dzieci to bywa różnie. Także zapraszam do oglądania. Idziesz tutaj do mnie? To chodź. Rozczochrana jesteś trochę. Ojeju, chodź pokaż się. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Pianka.
Piątkę chcesz przybić? My przed chwilą wróciliśmy z Pawłem i z Alankiem od lekarza, bo mieliśmy dzisiaj pierwszą wizytę u lekarza z Alankiem. Wiktoria też miała z nami jechać, ale zasnęła, tak? A kochasz swojego braciszka? Tak?
Tak.
Tutaj, tutaj chcesz się widzieć? Dobrze, ale to nas nie widać, jak ty tutaj zasłaniasz, wiesz? Tak? Byłaś już gotowa, ubrałam Wiktorię, ja byłam ubrana, Paweł był ubrany, wszyscy byliśmy gotowi. No i w tym czasie Wiktoria nam zasnęła. Wizytę mieliśmy na dwunastą, a ja jakoś po jedenastej zaczęłam ogarniać sobie Alanka. Myślę sobie na spokojnie, tak godzinkę, godzinkę przed zacznę go ubierać, karmić i będzie wszystko ok. Ale oczywiście tak się długo zeszło na karmieniu, jak przeważnie je, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, tak teraz siedział ponad pół godziny i pojechaliśmy na ostatnią chwilę. Masz misia, tak. I mamy szafę otwartą. Wikusia, zamkniesz szafę? I pojechaliśmy na ostatnią chwilę, ale zdążyliśmy, wszystko jest dobrze. To był taki, jak to pani określiła, patronaż, taka pierwsza wizyta właśnie u lekarza. Zamknij, kotku, zamkniesz? O, Alanek się już nam odzywa. No, ale najważniejsze, że wszystko jest dobrze. Teraz kolejna wizyta to już będzie na sześć tygodni, na szczepienia, ale nie chcę jeszcze na razie o tym myśleć, bo będę przeżywać pewnie. Co ty tam wyciągnęłaś? Świeczkę? No, a mój mały łobuziak tutaj szaleje, tak? Trochę się tutaj chyba nudziłaś, tak? Ładna świeczka? Tak? Tak? Musimy chyba iść koniecznie na dwór, bo ty się bardzo nudzisz w domu, tak? Tak byś pojechała, to byśmy gdzieś poszli się przejść i trochę byś się rozruszała, a tak to co? Spałaś, spałaś sobie, tak? Zostałaś z babcią, wiesz o tym? Nawet nie wiesz, bo przespałaś. Akurat wstałaś, jak wróciliśmy.
A!
Co, kochanie?
Pokaż mi świeczkę do stalka.
Do lusterka ci świeczkę pokazać? Proszę. Widzisz? Mogę cię nagrać? Tak? A usiądź, pokaż, jaka jesteś piękna.
Nie.
A co? Chcesz się zobaczyć, co tu nie zobaczysz, to muszę ci lusterko. A po obiedzie kawka i coś słodkiego. Byłam dzisiaj w Hercie po chleb i wzięłam takie eklerki. Trochę mi się tutaj rozleciały i przykleiły tak do tego papierka, ale to nic. Były trzy, ale Paweł nie wytrzymał i jednego już zjadł. Wieki nie jadłam takich eklerków, naprawdę nie pamiętam kiedy ostatni raz. I jakoś tak dzisiaj weszłam i po prostu zza szyby uśmiechnęły się do mnie. Na pewno są bardzo dobre, także kawka i coś słodkiego.
Wiktoria wyciągnęła Pawła na dwór, żeby poskakał z nią na trampolinie, także mam taką luźniejszą chwilę. Alanek mi właśnie tam obok przysypia w dostawce. Jak byłam w szpitalu, to Paweł zniósł ze strychu dostawkę, którą mieliśmy po Wiktorii. E, rozłożył i zostawił tutaj właśnie w tym pokoju, także e, jak sobie tutaj siedzę, czy coś oglądam, czy po prostu e, razem jesteśmy tutaj, mm, to nie muszę go zostawiać w sypialni, przynosimy sobie go tutaj i mamy go na oku, także fajnie, że <laughs> Paweł pomyślał mm, i przyniósł ją tutaj, bo całkiem fajnie nam się sprawdza. E, już nie jest dostawiana do łóżka, tak jak to było przy Wiktorii, bo Wiktoria spała przy nas, ta dostawka była codziennie dosuwana do łóżka i e, chciałam ją mieć po prostu jak najbliżej siebie i mieć ją na oku. W łóżeczku drewnianym czasami spała w ciągu dnia, ale tam miała też dużo rzeczy, dużo poduszek, baldachim, to wszystko pięknie wyglądało, no ale też musiałam ją mieć na oku, jak ją tam zostawiałam, żeby nie daj Boże gdzieś się nie wplątała w jakąś rzecz i gdzieś się nie przydusiła, czy nie wiem, nawet nie chcę myśleć, co mogłoby się stać. Także no musiałam być zawsze blisko, jak ją tam wkładałam, więc większość czasu tak naprawdę spała w tej dostawce, czy to w nocy, czy nawet w ciągu dnia. I potem był trochę kłopot, bo ona na tyle się przyzwyczaiła właśnie do tego małego łóżeczka, że w tym zwykłym, takim drewnianym później nie chciała spać. No a przyszedł moment, że po prostu z tej dostawki wyrosła i musiała spać już w drewnianym łóżku, łóżeczku. No i chwilę czasu, chwila czasu minęła, zanim się do niego przyzwyczaiła, także teraz nie będzie chyba takiego problemu, bo Alanek śpi w takim drewnianym łóżeczku od początku, ma tam tylko um, prześcieradło i kokon. Chciałabym, żeby było jednak bardziej bezpiecznie. Miałam jeszcze wspomnieć o tym, że mam tutaj też e, misia. Przed chwilą go właśnie wyłączyłam, e, taką wydrę z Fisher Price i powiem Wam, że super ona się sprawdza. E, Nie włączam mu jakoś jej na długo, zawsze to jest jakaś tam chwila, ale nawet mnie ukaja e, po prostu ten dźwięk, nawet mi e, przypasowały te melodyjki. I jak naprawdę muszę coś koniecznie zrobić w danym momencie, a Alanek nie śpi i domaga się tego, żeby być na rękach, a ja naprawdę muszę coś zrobić, czy tutaj w domu, czy przy Wiktorii, to włączam mu zawsze tą wydrę i ona go tak uspokaja, tak pięknie leży grzecznie przy niej, nie domaga się tych rąk, nie płacze, nie stęka, rozgląda się ładnie, słucha tej wydry, także mm, naprawdę jeśli ktoś byłby zainteresowany, to ja póki co polecam. Fajnie nam się sprawdza ten misiu i e, cieszę się, że go mam. Tak jak mówię, przed chwilą go wyłączyłam, bo właśnie sobie e, przy nim leżał i ładnie zaczął przysypiać, także wyłączyłam, żeby zasnął i teraz mam taką chwilkę. Nie wiem ile pośpi, bo ostatnio coś e, krótko śpi, co chwilkę domaga się jedzenia. Jedyne co to jak wyjdziemy na spacer, czy jesteśmy na dworze, to pięknie śpi nawet trzy godziny, a jak jesteśmy w domu, to śpi pół godziny, godzinę, nie wiem, chyba świeże powietrze jednak zdecydowanie dobrze na niego działa. A ja powiem Wam też, że wczoraj miałam taki cięższy dzień.
Jak się obudziłam, to już czułam się jakaś taka trochę nieprzytomna, niewyspana. Przyszła tutaj właśnie do mnie szwagierka i mówię do niej, że jestem jakby nieobecna, niby rozmawiam, wszystko robię, ale jakoś tak mówię, dziwnie się czuję. Już myślałam, że będę chora, bo naprawdę jakieś takie dziwne samopoczucie. Niby nic mnie nie bolało, ale czułam się jakaś taka, nie wiem, otumaniona, nie wiem, tak to mogę określić. No i właśnie tak gdzieś po południu zaczęła mnie boleć głowa, ale nie bolała właśnie tak, że nie wiem, czoło czy tutaj tył głowy jak e, boli, nie wiem, od e, zmian, na zmianę pogody, od ciśnienia czy e, z przemęczenia czy czegokolwiek, tylko zaczęło mnie właśnie kłuć tak w kilku miejscach, gdzieś tutaj u góry w dwóch miejscach i u dołu w dwóch, e, no łącznie gdzieś tak w czterech punktach zaczęła mnie kłuć ta głowa. I do wieczora zaczęła mnie kłuć naprawdę mocno, na tyle, że nie mogłam usnąć. Wieczorem tak się wierciłam, doskwierało mi to naprawdę bardzo. I zastanawiałam się, od czego to może być. Zaczęłam pić wody, stwierdziłam, że może nie wiem, za mało piłam, e, odwodniłam się i tak szukałam trochę przyczyny i stwierdziłam, że to pewnie od tego, że otwieram sobie okno dachowe. To znaczy nie otwieram go tak jakoś bardzo szeroko, uchylam e, i miałam uchylone je całe lato, co, codziennie, co każdą noc, e, a ja akurat tak śpię na wprost, dosłownie tak mam głowę na wprost tego okna, ale no jednak latem było bardzo, latem, no nadal <laughs> mamy lato, e, ale jednak wcześniejsze dni były bardzo ciepłe, było gorąco, te noce były ciepłe, a przez ostatnie dni bardzo mocno padał deszcz, praktycznie cały dzień. Te noce były dużo chłodniejsze i chyba sobie tak, że tak powiem, załatwiłam tą głowę. E, jakimś, no nie wiem, przeciągu może nie było, bo nie miałam otwartych drzwi, miałam tylko te okno, ale jednak pewnie wiał jakiś wiatr i sobie chyba trochę tak e, załatwiłam, tak jak ja to mówię, tą głowę, bo naprawdę tak mnie to kłuło, że wczoraj już nie otwierałam tego okna, nie uchylałam go, w żaden sposób, było zamknięte do końca. I dzisiaj rano się obudziłam i głowa już mnie nie boli. Także e, to taka chyba trochę przestroga dla mnie, bo zawsze mama mi mówiła, żebym uważała na głowę, nie wychodziła tak z mokrą, e, tym bardziej po porodzie, bo mówi, możesz być osłabiona, może coś się zadziać, a ja właśnie tak, nie no, mówię, jest lato, to e, co się będę tam męczyć, jak jest gorąco. I nawet jak nieraz nie dosuszyłam dokładnie głowy, to wychodziłam na dwór, wychodziłam na spacery, e, czy tak właśnie w nocy uchylałam te okno, a jednak teraz coś było nie tak, była chyba zbyt zimna noc, bo naprawdę to było tak dziwne uczucie, to był tak dziwny ból głowy, no po prostu mm, czułam co, taki jakby ucisk co, co kilka sekund, e, on troszkę puszczał, za kilka sekund był znowu jakby taki intensywniejszy, że no naprawdę do takiego stopnia, że nie <laughs> mogłam spać, tak się męczyłam, całą noc się wierciłam, także e, dzisiejsza noc była taka trochę kiepska i w ogóle wczorajszy dzień był taki średni, bo naprawdę czułam się po prostu, nie wiem, do połowy sobą, bo naprawdę czułam się tylko jakby tak w połowie obecna, a w połowie tak jakby, nie wiem, byłam gdzieś indziej, ta głowa mi tak doskwierała. Dobrze, że dzisiaj to przeszło e, i już chyba na razie odpuszczę sobie uchylanie okna, bo jednak e, nie wyszło mi to na dobre.
Zamówiłam sobie ostatnio z H and M-u takie leginsy, one są właśnie wyprane i takie trochę wygniecione i to są leginsy treningowe i one są takie grubsze, ale właśnie zależało mi na tym, żeby mieć jakieś takie dochodzenia po domu, czy tutaj na wyjście na spacer gdzieś na wieś, żeby były takie grubsze, nie prześwitywały za bardzo i żeby też się nie zsuwały, dobrze się trzymały, żeby były naprawdę takie elastyczne. I one są takie, no powiem Wam, bardzo fajne, tylko ta guma tutaj jest taka dosyć ciasna. Wzięłam rozmiar S, bo mia-, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się trochę schudnąć, a one są naprawdę bardzo rozciągliwe i są dobre, tylko właśnie ta guma troszkę tak em, ciasno mnie zbiera w pasie i przez to widać właśnie moje boczki trochę, bo po ciąży właśnie trochę boczki mi zostały. Ogólnie nie jest jakoś źle, ale właśnie trochę tak tutaj w boki mi poszło, ale tak jak mówię, mam nadzieję, że jeszcze trochę schudnę. Jestem trzy tygodnie po porodzie, więc jeszcze spokojnie daję sobie czas, ale tak jak mówię, też dlatego wzięłam S. One są w takim ładnym kolorze, tutaj e, troszkę, troszkę się chyba różni jak <laughs> na żywo. To jest taki delikatny jakby fiolet liliowy. No i tutaj pytanie do Was, czy macie jakieś leginsy, które możecie mi polecić, ale właśnie takie e, mogą być prążkowane, coś takiego jak te, mm, ale żeby były takie dosyć kryjące, żeby tam, wiecie, za bardzo nic nie prześwitywało, żeby mogła w nich spokojnie chodzić i żeby były takie dopasowane naprawdę, e, no fajne takie do wyjścia właśnie na spacer, na jakieś dłuższe trasy, czy tutaj po prostu do e, śmigania po domu, gdzie w domu wiadomo, dużo się robi, sprząta um, i innych rzeczy robi, obowiązki są w domu, także musi być coś wygodnego, a ja teraz e, właśnie po ciąży nie we wszystko się mieszczę e, w rzeczy, które nosiłam przed ciążą, bo przed ciążą no jednak byłam dużo szczuplejsza i teraz brakuje mi trochę takich e, rzeczy, w które bym weszła, także szukam właśnie jakichś takich wygodnych leginsów, które będą dobre teraz i będą też dobre jak troszkę schudnę, o ile mi się uda, <laughs> ale mam nadzieję, że tak. Także jeśli macie coś do polecenia właśnie z takich leginsów, bo jakoś tak na tym mi ostatnio zależy, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. A na sobie dzisiaj mam coś takiego jakby kolarki. To są chyba kolarki, nigdy wcześniej nie miałam. Ja je kupiłam zaraz jakoś od razu po porodzie, nie wiem ile. Byłam chyba z osiem dni, może dziewięć po porodzie i byłam właśnie w Reserved, tak na szybko. I właśnie wzięłam je wtedy. No i teraz żałuję, że nie wzięłam też drugiej pary, bo była w ładnym kolorze, jakiś taki brąz czy beż, dokładnie już nie pamiętam, ale były tylko w rozmiarze S albo X S i ja wtedy właśnie brałam te W rozmiarze S i wchodziłam w nie no tak na styk i dlatego wzięłam tylko jedne. Dzisiaj właśnie <laughs> pierwszy raz w ogóle je ubrałam, założyłam i już nie są takie opięte, także no teraz żałuję, że nie wzięłam też drugiej pary, bo są naprawdę bardzo wygodne i myślę, że jeszcze przez te najbliższe dni fajnie będą się sprawdzały, a do tego też fajnie, bo jakoś tak nic nie prześwituje, także no żałuję, że nie wzięłam, a może jeszcze znajdę je przez internet. Nie były drogie, bo kosztowały chyba trzydzieści złotych, także no myślę, że było warto i no naprawdę teraz <laughs> żałuję, że nie wzięłam drugich, no bo tak jak mówiłam, teraz mi się przydadzą takie rzeczy. No i też tak jak wspomniałam, no brzuch mam w miarę okej, bo nie, nie jestem jakoś taka mm, dużo bardziej grubsza, ale tutaj troszkę, troszkę w boczkach by się przydało jeszcze zgubić, ale to wszystko z czasem.
Pozrywaj troszeczkę kwiatuszki.
Co to jest? Ty.
Co masz w rączce?
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Żołędzie. Pokaż tutaj do kamery, co to jest.
Co to?
Co masz? Pokaż tutaj tacie.
Zrobiło się tak ciepło, że stwierdziliśmy, że wyjdziemy na spacer. Oczywiście musieliśmy wejść do parku, bo Wiktoria jak zawsze idziemy tą stroną, tą drogą, po prostu to musi tutaj wejść, inaczej by się to nie udało. E, poszli się przejść kawałek dalej, ja sobie siedzę tutaj na ławce, mam takie piękne słońce. Nie wiem, czy to jest dobrze widoczne, ale uwierzcie, że naprawdę jest bardzo ciepło i świeci przepiękne słońce. I nie wiem, czuję taki relaks, także nie wiem, ile im zajmie ten spacer tam wokół stawu, ale chwilkę tutaj posiedzę i zaraz do nich dołączę. Jest naprawdę pięknie.
Mama!
Wow! Przyszłam się już z Wami pożegnać, bo mamy wieczór. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę. I tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!